Przez lata mówili, że jesteśmy przestępcami. A dziś? Dziś liczą z tego podatki. W piwnicach cisza, tylko zegar i stres. Nocne światła miasta, brudny beton i sens. Nie było trendów, nie było praw. Była ziemia, pot i strach. Kiedy oni spali, my czuwali w mroku. Bez fleszy, bez kamer, bez poklasku i brokatu. Nie dla hajsu, nie dla sławy, dla kultury, która rosła latami.
To nie moda, to kultura, nie z dnia na dzień, nie na chwilę. Growerzy byli pierwsi. Gdy było ciemno, byliśmy silni. To nie moda, to historia, pisana nocą, bez nazwisk. Growerzy byli pierwsi, zanim świat to zalegalizował.
Dziś te same ręce liczą cyfry w tabelach, co wczoraj krzyczały: to przestępca, to patologia. Zmieniły się ustawy, zmienił się ton, ale prawda została, to był nasz dom. Nie pytaj, kto był legalny, zapytaj, kto był odważny. Kto sadził, gdy za to karali, kto wierzył, gdy inni się bali.
To nie moda, to kultura, nie z dnia na dzień, nie na chwilę. Growerzy byli pierwsi. Gdy było ciemno, byliśmy silni. To nie moda, to historia, pisana nocą, bez nazwisk. Growerzy byli pierwsi, zanim świat to zalegalizował.
Nie każdy musi to rozumieć, ale każdy, kto tu był, wie, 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 wie.
Growerzy byli pierwsi. Growerzy byli pierwsi. I zawsze będą.
Yeah.